Komunikat Państwowej Komisji Wyborczej.
Nie mogę się doczekać, kiedy nasza kuchnia będzie gotowa.
Do 24 maja na pewno zdążymy.
Czyli do drugiej tury wyborów prezydenckich.
A wiecie, jak głosować?
Oczywiście. Stawiamy krzyżyk tylko przy jednym z dwóch kandydatów.
24 maja 2015 roku wybieramy prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Stawiamy znak X w kratce przy nazwisku jednego kandydata. Lokale wyborcze będą otwarte od 7 do 21. Informacje szukaj na stronie internetowej prezydent2015 pkw.gov.pl.